Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na Enebie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie zakupy korzystać z naszego linku Zająca, który przeniesie cię do świata najtańszych gier. Nie ma żadnego, kupuj na Enebie.
Plan na początek odcinka był taki, że mówię cholipka, co złego może się stać i klikamy tą decyzję i jo, wojna z maciakami, ale okazało się, że potrzebujemy polityka pała i niestety nie zaczniemy tak, także zaczniemy klasycznie od Aweja, shalom, salam alejkum, witam serdecznie, trzeci odcinek z Polski na In The Name of the Tsar. Przypominam, łapę w górę, soczysty komentarz, poczekamy, aż tam polski Sejm, chyba jednopartyjny można powiedzieć już, coraz, coraz mocniejsze te ONR-y, zbierze się w sobie, żeby przegłosować ustawę, decyzję, rozporządzenie, czy jak oni tutaj by działali za pomocą chyba dekretów, a o wojnie z maciakami, więc macie chwilę jeszcze czasu, żeby zostawić komentarz, czy zasubskrybować pozostałe kanały, a może wbić na Discorda, bo jeszcze ciebie tam nie ma, mordeczko, a powinieneś być na naszym Discordzie i być na bieżąco ze wszystkimi rzeczami związanymi z Zajczanami, paradoksami, Total Warami, polityczką, historią, Wielką Polską, zwał jak zwał, przynajmniej manpower zgromadzimy. A więc zaczynamy. Cholipka, naważyliśmy bigosu, Cholipka nie kliknąłem. Nic bardziej mylnego. A, jeszcze miesiąc czekania, no. No nie dadzą wypowiedzieć tej wojny. Może 42. Bardziej przygotowani już być nie możemy. Ewentualnie więcej samolotów dotentegować. Karasi, łosi. Do polskiego lotnictwa. A więc mamy! Wojna, brateńki! Oho, Italo Barbie, witamy Italo Barbie. Chcesz do sojuszu Italo Barbie? Chcesz do sojuszu Italo Barbie? Możemy stworzyć frakcję. To jest, widzę, więcej opcji dyplomatycznych, ale chyba frakcji stworzyć nie możemy, niestety. Wielka szkoda. Mamy dywizję, mamy powstanie na Wołyniu i w okolicach Grodna. Od razu was przypiszemy, towarzysze, z najlepszym generałem pod właśnie non-combat. Stanisław Sosabowski, powiedzmy, że puścił dywizje spadochronowe. Myślę, że od razu co? War Economy? War Economy brzmi jak plan. Chociaż mamy praktycznie całe state'y zatentegowane. No i musimy wykorzystać momentum. Widzę, że Rosjanie to chyba pajacyki na granicy robili, więc to jest idealny moment, żeby uderzyć całą potęgą Rzeczpospolitej naszej, najjaśniejszej. Przebijać się. Nasze dywizje pancerne może to nie jest polska pancerna. Może to nie jest polska pancerna. To jest polska piechoto-samolotowa. Postawiliśmy na samoloty i na mocną piechotę. Czołgi są tylko dodatkiem, są taką wisienką na torcie. Chcę, żeby wszyscy wszędzie ładnie zaatakowali, dlatego ręcznie powydajemy rozkazy. Brześć Litewski trzeba przede wszystkim zdobyć. Od razu atakuj. W każdym możliwym miejscu. No i zieloniutko na froncie, zieloniutko na froncie. Powietrze też.
Można pełną piersią oddychać. Piękne, zielone, ekolo-friendly, rozumiesz, powietrze. Tymi dywizjami się nie ruszamy, żeby okopanie wbijały, bo to nie ma znaczenia i tak nic raczej nie zajmą, teraz maciaki do nich doskoczą. A chodzi o to, żeby jak najdłużej tu siedzieli i gdzieś tam tory kolejowe czy coś tam łapali, o na przykład tutaj w Baranowiczach. A powoli nasze dywizje przebijają się przez linię frontu i powolutku możecie w ramach tam autopuszyku marszałkowskiego puszować wrogie dywizje. Brześć Litewski mucio importante, żeby padł. Mucio importante. Wy możecie od razu dalej lecieć tędy. O, pyk, pyk, jak nasze czołgusie. Tutaj czołgusie jak przejdą przez te rzeki, to potem będą pięknie na naszych korach lecieć na północ. Taki jest plan. Ależ zamieszanie, ależ pogrom carskiej armii. Fajnie jakbyśmy jeszcze kociołki zrobili, ale no to chyba mamy jednak mimo wszystko nie za bardzo mobilną armię. Oho, wrogie samoloty pojawiły się. Żeby wykorzystać momentum, daj bonusy do walki w powietrzu, żeby te kasiki lepiej działały. Oho, pierwsze dywizje partyzanckie wyzwolone. Polska partyzantka teraz robi kawał dobrej roboty, bo tu jest potencjał na kociołek. Kurde, jakbyśmy mieli lepszą, mobilną armię, więcej żołgusiów, zmechów i tak dalej, to zobaczcie, ile to jest dywizji rosyjskich, które zostało w tyle przed naszą blitzkriegującą piechotą. Rozumiesz? To są nasze legiony. Szkoda, że Lwów się broni, szkoda, że Galicja i Głodomyra nie stanęła po właściwej stronie w tej wojnie wyzwoleńczej. Ale nadal jest okazja, żeby tu zrobić gigantyczny kociołek przy wsparciu partyzantki. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o statystyki? My mamy 69 dywizji. <laughs> Mało śmieszny żart, przepraszam. Ile? Tam jest 500, 550 dywizji będzie. Łocholipka. Ma już 300... O, dobra, maciaki muszą fizycznie być na froncie tutaj, bo ponoszą straty od Italo Barbie. To jest dobra wiadomość. Kolejne dywizje, tym razem na bagnach Białorusi, zostały wyzwolone, wyciągnięte. Dobrze, jakbyśmy te czołgusie tutaj złapali, bo to jest kolejny piękny, słodziutki kociołek możliwy do złapania. Tu jest możliwość obtoczenia 5 dywizji, bo na razie to ładnie po prostu puszujemy, a przydałoby się troszeczkę tych dywizji jednak gdzieś tam domknąć, zniszczyć, totalnie zanihilować. Tu możemy stracić jedną dywizję. Pod Lwowem nas zatrzymali, to jest problem. To już byłby ładny kociołek, gdyby nie to, że pod Lwowem nas zatrzymali, proszę państwa. Zdrajcy, zdrada, po trzykroć zdrada. Jaki to byłby piękny, soczysty kociolinio. A go nie ma! Bo Lwów nie upadł. Jeżeli nie został wyzwolony. No właśnie, a tu puszujemy, tu nie możemy puszować, my tu musimy obtoczyć, zniszczyć, anihilować.
Aha, 23 kwietnia wyzwolone Wilno. Śmieszne jest to, że my jako strona atakująca mamy attrition, a cofające się maciaki mają attrition. 10 dywizji się cofa. Jezus, jakbyśmy mieli szybkie czołgi, to byśmy po prostu ich przejechali, rozumiesz? Byśmy ich zoverrunowali. Ale to lotnictwo nasze robi robotę. O, Polska powietrzna. Galicja Głodomeria posiada około tam 40-30 dywizji. I większa ich część znajduje się w tym półkotle. Jeżeli dobrze to zrobimy, to możemy całą wyrżnąć armię Galicji i Głodomerii. Nie wiem, czy to jest takie dobre, fajnie jakby była opcja, że przejdą na przykład na twoją stronę. Właśnie, w końcu by się przydało, żeby te dywizje mogły przechodzić na stronę oponenta. Wojsk oponenta. Weź ich tu trzymaj, żeby cały czas atak trwał, żeby nie mogli się bezpiecznie wycofać, przegrupować. I tu cały czas atakujcie to wąskie gardełko. A, zero litości. Dobra, tu pierwszy kociek. Jest dobrze, ale nie wiem, czy nie za mało dywizji żeśmy w pierwszych dniach wojny złapali, zoverrunowali. Tu spróbujmy ich odciąć od wybrzeża chociaż. <gasps> Mamy! O, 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 o. Mamy! Mamy! O! O! Eksterminacja! Bić Maciaka po kiesku! Au! Przepraszam. To jest tak skończyć, jak będziecie grać w Hojca od kilku lat. Już nie ma ratunku. Dla mnie nie ma już ratunku. No. Chociaż dla niektórzy też dziwnie zaczynali, a potem zostają prezydentami w pewnych krajach. <laughs> Nie mogę, kurwa, to jest hit. No jak kontuzja, jak właśnie natarcie prowadzicie. Dwie nasze dywizje masakrują 6 i kolejne dwie się wycofują dywizji wroga. Za mało kociołków. Kurde, Guderian nie byłby z nas zadowolony. Guderian by popatrzył z litością i by powiedział, a mogliście zrobić szybkie czołgusie. O, kolejne czołgusie wroga odcięte. I po co komu czołgi? <laughs> Haha, panie Guderianie, piechota legionowa. Bo trzeba tu zatrzymać te dywizje, żeby nie wyciągnęli ich z kotła. O, jak to szybko paruje. <laughs> Co tu się wydarzyło? Czy my mamy nowe samoloty? Nie. Wszystko, co produkujemy, zastępuje strącone. Sprzętu mamy dużo w magazynach, więc możemy trzymać na tempo natarcia. O, tutaj też jakieś 30 dywizji wyparowało. Uhuhu, co tu się stało? Pół miliona maciaków do 42 tysięcy naszych. No szkoda 200 tysięcy Galiczyko, Głodomerczyków. To niby nasi bracia i siostry, no ale jest jak jest. Walczą po złej stronie carskich maciaków. Dywizje w porcie zamknięte. Dochodzimy do sławnej linii defensywy polegającej na rzece i rzekach i bramy smoleńskiej. Kiedy ta wojna wybuchła? Mamy 4 maja. Ciekawe, jak szybko uda nam się tą piechotą polską spuszować oponenta. Ależ pogrom carskiej armii. Nie, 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 nie dajcie im się wycofać z tych kotłów. To wygrał tego?
Chyba północne Stany wygrały. Demokratyczne, liberalne. Hulongowi nie wyszło. Kto tu jest tym majorem w tym konflikcie? Dobra, bo całe szczęście myślałem, że do Etiopii trzeba będzie płynąć. Pojawił się problem, że nie byliśmy w stanie zająć Lwowa, więc padłem na sprytny plan i po prostu obchodzimy Lwów. Wiem, że będzie problem z zaopatrzeniem, ale może dzięki temu w ogóle dywizja medów broni Lwowa. No bo to jest supply hub i przez to nasza ofensywa na południe w ogóle się nie udała, jak Armia Środek Północ. Jak w centrum i na północy się przebijamy. Tu już jesteśmy w ogóle w połowie drogi do Smoleńska. Tutaj stoimy na przedmieściach Rygi i forsowania rzeki. Samolotów troszeczkę tracimy. Nie wiem, czy nie będziemy docelowo przegrywać tej walki powietrznej, bo maciaki nas po prostu zaprodukują. Jeżeli chodzi o produkcję samolotu, a my też żadnych bonusów czysto nie mamy. Uff. Patrzę, czy macie jakieś organizacja, szkoły militarne. Jak mod, który się skupia de facto na carskiej tej, czy nie macie jakichś potężnych bonusów? Nie, ale nasze bonusy też są wystarczające. Też są wystarczające, żeby rzucić to przegniłe imperium na kolana. Pojawiły się pewne problemy na froncie i o ile na południu fokusujemy się tylko. Naszym priorytetem jest teraz zajęcie Lwowa i skapitulowanie Głodomerii, tak samo na długości większości frontów. Gdzieś tam ofensywy trwają, ale skumulowaliśmy większość naszych sił uderzeniowych na jednym centralnym kierunku, aby jak najszybciej przejść przez Smoleńsk do Moskwy. A okazuje się, że stolicą Maciaków jest Petersburg, bo to są cesarskie Maciaki. Także w porę Zając zauważył, że w stronę złej stolicy puszujemy, ale cóż, jest jak jest. Bo niestety na linii rzeki przypadkiem czy specjalnie wróg poustawiał 5 dywizji, no i niestety tu już piechotą tak łatwo się przebić nie przebijemy. Ale doktrynek możemy kliknąć. Maksymalne planowanie również się przyda. O, Lwów zdobyte, kolejne kociołki. A, dawaj, skapitulujecie tą Głodomerią, bo wy macie nawet sporo dywizji, jak na tak malutki stejcik. A kapitulować nie zamierzacie, także przynajmniej pozbędziemy się tego ruskiego czołgu, co wcześniej bronił Lwów. No i podchodzimy pod Smoleńskie. Tu jest okazja, aby przekroczyć rzekę. Mucio, mucio ważne. Tylko supply nam troszeczkę nie domagają. Podłączyliście już te supply huby? Supply huby? Tak, są już podłączone. Przed chwilą się na czerwono świeciły. Teraz trzeba by tylko drogi dociągnąć, w sensie kolej. Co troszeczkę potrwa. Chociaż mamy specjalnego ducha narodowego, cel narodowy. Polskie koleje państwowe, supply efficiency plus 15 i non-combat out of supply penalties minus 15%, więc coś tam lekutko na froncie pomaga. Dobra, trzymajcie tę dywizję. O, skapitulowali, great success. I mamy decyzję.
O! Polish State has territories under occupation. What should we do with them? Czy możemy stworzyć bratni, przyjacielski, jak to za czasów Rzeczpospolitej było, state i byśmy ich wyzwalali? To byłoby dobre, bo my tutaj korów nie mamy. Rzeczpospolitej jako takiej otworzyć nie możemy. A mimo wszystko w walce z Maciakami sojusznik by się przydał. Aktualne do dzisiaj. Rzeka sforsowana! Dobrze, rozchodzić to przebicie. Ty chodź tu, ty nie atakuj tej rygi, bo oni tu trzymają 6 dywizji, niech tam trzymają te 6 dywizji. Jak najbardziej. Tu zlikwidować ostatnie kociołki. A, że Rumunii możemy to sprzedać, nie? No za 2000 karabinów Zajonc by się tak tanio nie sprzedał. Ale 2000 subów? Jeszcze jak. Kontynuuj militarną okupację. Nie no, polskiej ziemi to my nie sprzedamy. Jakieś śmieszne karabiny. Myślałem, że papeta wyzwolimy przyjacielskiego, czerwonego. Czy my przebijamy ich czołgi? No, <laughs> polskie pelotki. Po co komu pepancy, jak można mieć pelotki i przewagę w powietrzu? I pelotki nie służą do walki w powietrzu, tylko do masakrowania jakichś śmiesznych ruskich tetek. <laughs> Czy możemy wybadać, co oponenci mają za czołgi? Nie, my robimy te jakieś stokowe pancery N. No nie było kiedy tego zmodernizować. My natomiast zdecydowanie poszerzamy nasz wyłom na kierunku północnym i środkowym. Wyjdziecie w stronę Moskwy, a wyjdziecie w stronę Piotrogrodu, Petersburga. Nazwa niezmieniona. Maciaki od razu po wybuchu pierwszej wojny szybko zmienili nazwę, nie? Bo była zbyt niemiecka. Tutaj nie wiem, czemu tutaj nie jest zmieniona. A może zmienili po wojnie, jak już wygrali. Część dywizji nam nie dochodzi na front, no bo niestety supply'e nie docierają, no ale robimy co możemy. Półtorej pracującego slota, mieliśmy prawie 3. Tu jest potencjał pod kolejny kociołek, tylko nie mamy dywizji, więc tego potencjału nie ma i tam dywizji się więcej nie pojawi. Moglibyśmy szkolić, ale nam przy tej ciągłym ataku szybko schodzą sprzęty, a wolę, żeby to, co mamy obecnie, było w pełni wyposażone i szczęśliwe, najedzone sprzętem, niż żeby robić nowe puste dywizje, które by i tak nam tylko podgarszały sytuację supply'ową, tak zwaną. Ależ te polskie dywizje ciągną. Bez jedzenia, bez supply'ów. Lecą! Dobrze. To by się jednak supply przydał. A, bo Dwińsk trzeba podłączyć. No to wystarczy poczekać. German State i Spanish Empire zawiązały sojusz. Aha, to niezły sojusz. Nice. Szkoda, że Polska tu jest pominięta, nie ma żadnego sojusznika. Mogliśmy jednak wbijać do tego Kominternu. Byśmy mieli teraz wsparcie Bawarczyków kominternowskich. Nie wiem, to się chyba coś zbagowało, bo to nie powinno być tak, że ta Konfederacja Hanowerska nagle znalazła się na południu i ten Wittelsbach się odpalił w tym Spartakusie i przejął w sumie, nie wiem, tam coś chyba skryptami nie zadziałało, albo to my coś przypadkiem zbagowaliśmy tą szybką interwencją. Rany zajęcze, co tu się dzieje? Czemu nikt tego nie pilnuje? Trzymać tego konia. Albo w sumie ty zrób tak i tak, to może go jeszcze obtoczymy chciwie. A, chciwość zajęcza. Nie zna granic. Atakować! Czemu stoicie? Na Moskwu!
I jeszcze pomyśleć, że niedawno nasza Polsza była totalnie zajęta, zależna od Maciaków, a teraz idziemy prosto na ich dwie historyczne stolice. Nic nie zatrzyma polskiej machiny wojennej. Żaden się nie spodziewał. Lata upokorzeń i zaborów zostaną powstrzymane, chociaż front powoli coraz bardziej się robi prolatyczny, ale spokojnie, to nadal my jesteśmy stroną atakującą, prawda? Coraz głębiej w terytorium wroga. Jakbyś zatrzymał tę dywizję pod Witebskiem, to już mamy bezpośrednie podejście na Smoleńsk, ale chciwie, chciwie się to dzieje. Ej, przydałoby się wsparcie. Mamy 69 dywizji. 68, dziś jedną straciliśmy. A no tak, jedna powstańcza się wypaliła. To nie jest za dużo, bo powoli robi się tak, że nasze... Jeszcze te dywizje, które stoją z tyłu. Powoli powera nam zaczyna brakować w łapie. Powoli. Aż tak wiele nie zajęliśmy i aż tak dużo armii wroga nie rozbiliśmy. Polipka. Żeby nas ten ogrom Maciaka nie pochłonął. Tu by się przydał kociołek. Przydałby się kociołek kolejny. I tym razem z czysto maciakowych dywizji. Albo przynajmniej z dwóch pancernych, zawsze coś. Dobra, na razie te smoleński odpój, zabezpieczymy Witebsk, zlikwidujemy ten kociołek na plecach. I pomyślimy o dalszym puszu. Tu nasze czołgi chwilę utknęły na tych bagnach. To nie jest dobre miejsce na manewrowanie dywizjami pancernymi. I tu zostaliśmy spod Pskowa odepchnięci. My w tym Pskowie byliśmy i się cofnęliśmy. To też nie jest dobre. Kociołek, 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 dwie, trzy, ile pancernych? Fuh, pod Mińskiem. Fuh, fuh, dame. No to Guderian jednak będzie miał o co być zazdrosny. Jezu, jak nasza piechota masakruje jego czołgi. Tymczasem trwa bitwa o Smoleńsk, którą wygrywamy. Jak kolej została naprawiona, to faktycznie od razu lepiej to działa. To PKP daje radę, o dziwo. Za Piaseckiego pociągi jeździły na czas, tak jak za Bebiciego. Sobie możemy dalej kręcić nasz przemysł. Mamy PP, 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 PP. Także możemy klikać decyzję na przemysły teraz. Który to taki mądry mówił, że ogrom Rosji nas pochłonie. Proszę bardzo, zobacz, jak ofensywa trwa. Zobacz, jak zajmujemy kolejne strategicznie ważne supply huby i mosty. Nie wiem, ile tam surowców jest na zajętych terenach, ale powoli nam przemysł siada przez brak surowca, także zrobimy przymusowe wydobycie surowców. Zakupowa... Aha, tu nic nie ma. Czemu tu nic nie ma? Czemu to jest tak pusto z surowcami? Nie, dobra, co? Halo? Może... Nie, halo, gdzie jest surowiec? Pracujemy nad kolejnym kociołkiem na terenach Enfland, żeby odciąć piechotę. Właśnie chciałem powiedzieć, że trzeba tych skontrować, bo nam niestety wejdą. Weź ich, zaatakuj na północy. O właśnie, pyk, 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 pyk. No jest to kociołek, teraz trzeba to szybko zlikwidować, co w sumie idzie W tempie błyskawicznym. Zlikwidujemy te kolejne dywizje i spróbujemy zająć Inflanty. O, zająłeś prowincję, znaczy chcesz zająć prowincję, byłaby wielka szkoda, jakby ktoś ci właśnie zrobił kociołek i ci wyparował kolejne 4 dywizje. Straty ze stratami, powoli zdobywamy przewagę na każdym odcinku frontu. Oho, bitwa o Petersburg, jedna dywizja garnizonowa. Proszę bardzo, panie malarzu, proszę brać przykład. O ty, tu więcej dywizji się pojawia. Pa, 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 jak szybko wrzucają do obrony. O ty bandyto, dobra, to obtoczyć Petersburgi. Wytrzymajcie cały czas ofensywę. Dobrze, żeśmy się tu przebyli do Petersburga. I tak oto upada stolica carów? No nie, wrzucili dywizję ze wsparciem. Patrz jaka bitwa, jak zawzięcie bronią. O, bandyty jedne. Mam jakąś decyzję na wysadzenie, zalanie tego wszystkiego raz na zawsze, żeby żadne maciaki nam się nie powtórzyły? Nie, ale możemy więcej przemysłu wytentegować. Z drugiej strony jesteśmy też na przedmieściach Moskwy. Co prawda na razie podejście pod samą Moskwę jest niemożliwe, od kolejne czołgi żeśmy wypchnęli, ale po zdobyciu jednej stolicy będziemy blisko zajęcia kolejnej. No i cyk, stolica carów upadła, kociołek na Inflantach likwidujemy, kociołek pod granicą z Finami również likwidujemy. Szkoda, że oni są też czerwoni. O cholipka, ty trzeba uważać, bo tu... Jak wygląda reszta Europy? Dzisiaj bronią na wybrzeżu. Hiszpańska wojna domowa zakończona. Italo Barbie walczy z Jugosławią o Triest non-stop, już chyba trzeci rok. Tą Narwę zdobyć, pa ile tu kolejnego mięska żeśmy maciakowego złapali, ale keski pospadają. I dywizję czego? Kurdystanu, o proszę. Proszę państwa, jesteśmy na takim etapie rozbicia armii maciakowej, że tutaj już autopush jest uskuteczniany na piąteczce i kroczymy do ostatecznego zwycięstwa. Brawo, wygraliśmy. Polska zwyciężyła znowu. Po raz kolejny maciaki po kesku dostały. I teraz możemy zrobić to, co widzowie zajączki lubią najbardziej, czyli spisować Jugosławię? Halo, nie, my mieliśmy Rosję spisować. Co to jest? To mnie nie interesuje. Wyjdź. Tu jest właściwa konferencja. Tu jest właściwa konferencja pokojowa. Bierzemy wszystko i chyba zgodnie z kaiserreichową modą będziemy eventami wyzwalać, rysować potem granice. Nie da się robić papetów, więc albo będziemy mieli porządny, wielki napis, albo eventami się to zatenteguje. I właśnie się to będzie eventami tentegować, także to jeszcze nie koniec naszych przygód dyplomatycznych. Przejęliśmy carską flotę. Myślałem, że będą jakieś bydlaczki, 4 lotniskowce do wojny, a tu bieda, proszę państwa. Dobra, rysujmy w Paincie dalej. No wy chyba sobie żartujecie, że aż tak wielką. Nie no, tak wielkie to nie. No to okupacja. Chciałem cię troszeczkę wyzwolić, ale całości nie oddamy. O, właśnie. Karelię możemy przekazać. Możemy przekazać, żeby troszeczkę tą granicę naprawić.
Status Centralnej Azji. A też możemy wyzwolić. A, to takie coś. No i teraz mamy kwestię Friendly Russia. To nie brzmi dobrze. To nie brzmi dobrze, tu jest tyle state'ów, że ja nie wiem, czy to nam znowu nie zepsuje granicy. Nie warto, okupujmy. Okupujmy duży polski napis. To, co mogliśmy wyzwolić, wyzwoliliśmy. Myślę, że tym pozytywnym akcentem i tą wielką Polską w granicach minimum możemy zakończyć dzisiejszy odcinek, jak i całą króciutką serię z Polski na carze. Mam nadzieję, że wam się podobało. Przetestowaliśmy moda. Fajny taki, żeby sobie troszeczkę poklikać na chillerce, na utopii z jakimś tam lore, podstawowymi mechanikami. Ani to Kaiserreich, ani to Black Ice. Tak po środeczku poklikać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali do końca. Przypominam o propozycjach na Discordzie czy w komentarzach na kolejne jakieś serie, inne dziwne rzeczy. Trzymajcie się następnego. Cześć, cześć.